Witam was serdecznie, moi drodzy widzowie, z tej strony mister Anonymus, a w dzisiejszym odcinku pierwsze co... Wiem, ciemno za mną. Tak lepiej? Dobra, pierwsze co w dzisiejszym odcinku chciałem wam powiedzieć to to, że mój kanał, co ostatnio zauważyłem, bardzo ładnie prosperuje. Świetnie tutaj wszystko, wszystko działa, tak jak sobie to zaplanowałem. Wyświetl-, wyświetleń mam już łącznie na kanale tysiąc dwieście trzydzieści dwa, za co należą się ogromne brawa nie mi, ale wam, bo to wy te wyświetlenia nabijaliście. dwadzieścia osiem subskrypcji, to co chyba najważniejsze chciałem w dzisiejszym odcinku powiedzieć, na trzydzieści subskrypcji, chociaż jeszcze, jeśli będą tak szybko przychodzić, to na trzydzieści pięć zrobię specjal, w którym pokażę wam moje stanowisko do nagrywania, także musicie się postara-, postarać i szybko te dwie subskrypcje dobić, pokazać ten kanał swoim znajomym, rozgłosić go, udostępniać moje filmy na swoich Facebookach, Instagramach, Snapchatach. Wszystko, wszystkie możliwe ź-, źródła są dozwolone. Także tutaj naciskamy guzik subskrybuj, zaznaczamy dzwoneczek i wszystko jest tak, jak powinno być. Zaczyna się od tego, że w szukaj wpis-, wpisujemy mister Anonymus. Dobra, już mamy. No i piąty, piąty wynik, y, wyszukiwania to mój kanał. trzydzieści trzy filmy. Tutaj mamy te wszystkie filmy, subskrypcje, polecam kanał mister Dawa Nexxet, y, Krzyw Wieczorek, y, także to chciałem wam powiedzieć. Y, polecam wam też kanał mister Majo, który teraz tu wam pokazuję. Dobra, to było wszystko, co chciałem powiedzieć wam dzi-, w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że szybko dobijecie tych trzydziestu subskrypcji. To co, widzimy się w następnym odcinku. To cześć.